Tak, jestem, a ze mną pierwsza ofiara epidemii. Proszę powiedzieć, kiedy nabrał pan podejrzeń, że jest zombie?
Otóż przy ugryzieniu wyszła mi wysypka, przewróciłem się, dostałem łoskotów i paru innych nieprzyjemnych rzeczy.
Ej, mnie też ślimak ugryzł i tracę równowagę.
Ej, ja też mam łaskotki, a mnie nikt nie ugryzł.
O nie, wirus jest w powietrzu!
I sami państwo widzą, nikt z nas już się z tego nie podniesie przez zarażonego ślimaka.
Zamknięte? Niech mnie ktoś wpuści!
SpongeBob, chodź chłopcze, zaproś przyjaciół! Chyba głodni.
Stać! Nikogo nie wpuszczać!
Państwo chcą zakupić kanapki.
To zombie! Oni chcą się pożywić nami!
No dobra, ale obetnę panu z pensji.
Ja tu nie pracuję!
Panie Krab, to ja, SpongeBob!
A skąd mamy wiedzieć, że nie jesteś jednym z tych rybożerców?
Czy rybożerca zrobiłby tak?
SpongeBob, to ty!
Tak, proszę mnie wpuścić, nim mnie zjedzą!
Zgadza się, to jest on.
Na pewno?
He?
Nie wierzę, że to jest prawdziwy SpongeBob. Raczej przypomina zombie. Spójrzcie, jaki jest żółty.
No coś ty, nie żartuj! Czy zombie nosiłyby w portfelu zdjęcie przyjaciela?
Może nie. Trzymam cię na oku.
Jeżeli chcesz go na oku trzymać, to znaczy, że też jesteś zombie!
Racja! Jestem zombie!
Więc może każdy z nas to zombie!
Ślimak! Gacusiu! Jesteś cały kochany, chodź do mnie!
Nie, nie zbliżaj się! Ten potwór zaraża!
O, boję się!
Co oni mówią? Jaki potwór? Jesteś zwykłym ślimaczkiem. Gacusiu, jak mogłeś?
SpongeBoba zaraził jego własny ślimak! Na ironię! Szybko! Trzeba odizolować zwierzę, bo zarazi każdego mieszkańca tego miasta! Już łapać go!
Nie pozwalam!
Oddaj ślimaka!
To dla jego dobra, chłopcze.
Nie, nie oddam wam Gacka!
Trzeba to powstrzymać! Koniec ze ślimakoszaleństwem! Pojmać ślimaka!
Stać! Wspomniano tu o ślimakoszaleństwie? Oto cała ta afera?
Tak, a panu co do tego?
Dobrze, że pytasz. Najpierw się przedstawię. Doktor Gil Gilliam, Sisy E i Si E.
Si, sy, e i si, e?
Ekspert od ślimakoszaleństwa i od ślimaków. Rozczaruję państwa, ale ta cała choroba, o której tyle gadacie, jej w ogóle nie ma. No niestety nie istnieje. To miejska legenda, taki mit.
Znaczy, nie jesteśmy zombie?
No skądże żadne zombie, to zbiorowa histeria.
A te moje przerośnięte?
Odrobinę przerośnięte pazury nie świadczą o żadnej chorobie.
Spokojnie. Co więc się dzieje z Gacusiem? Jeśli nie jest chory, to dlaczego gryzie ludzi, w tym nawet mnie?
Aha, już wszystko jasne. Boleśnie wbiła mu się drzazga. To przez nią miał zły humor. To oczywiste, że miał prawo być nieco nieswój.
O, Gacusiu, wiedziałem, że to pomówienia. Wciąż mnie kochasz? I znów jest sobą. Ej, Skalmar, nie jesteś już zombie.
Przeciwnie, jestem. Witam pod tłustym krabem. Czym mogę służyć?